Jeżeli masz dość swojego odstającego brzucha, to musisz unikać tych trzech produktów, bo nigdy nie schudniesz. Numer 1 to sok pomarańczowy. Jest to produkt zdrowy, ale niestety wcale Cię nie syci. A w kilku szklankach ma tyle kalorii, co pełnowartościowy, sycący posiłek zawierający białka, tłuszcze i węglowodany. Numer 2 to chipsy, bardzo niezdrowe, wysokokaloryczne, a jak odpalisz przy nich serial, to możesz całkowicie zapomnieć o sześciopaku. Numer 3 to różnego rodzaju fit produkty, które jedyne co mają wspólnego z fitnessem, to większą zawartość białka. Ty natomiast nie chudniesz od jedzenia białka, a od deficytu kalorycznego. I te trzy produkty z pewnością nie pomogą Ci go wygenerować. Ale ja już tak, jestem jedynym trenerem, który Ci gwarantuje, że schudniesz od 4 do 12 kg w ciągu 3 miesięcy, tracąc tłuszcz, budując mięśnie, no i skutecznie zmieniając swoją sylwetkę, dzięki czemu poczujesz się zdecydowanie lepiej.
Wadze, tracąc tłuszcz i budując mięśnie. A jest to możliwe dzięki programowi Od chudo tłustego do atrakcyjnego, który zakłada wykonanie skutecznego treningu na budowanie mięśni w 30 minut oraz przygotowanie posiłków na utratę tłuszczu z brzucha w zaledwie 5 minut. Zmienisz nie tylko ciało, ale to